Oglądasz czasem kreskówki?
Powiem ci, że nawet praktycznie każdego dnia.
Dobranocki też?
No.
Hmm, wczoraj były Smerfy.
To jest, Robercie, komunistyczna kreskówka, nie wiem, czy wiesz.
Jak to?
No popatrz. Handel im kwitnie, chociaż nie mają żadnej, żadnych pieniędzy. Wszyscy dostają to samo i porówno. Każdy ma określony zawód i określoną profesję i wykonuje go, nawet kiedy nie ma na to faktycznej potrzeby.
Hmm, czyli...
Czyli każdy wykonuje dzienną normę w zakładzie pracy, zwanym potocznie wioską smerfów. To jest wzorowy model komunistycznego państwa.
Hmm. Tak więc Papa Smurf to...
To odpowiednik Stalina. Ma określoną politykę partii, ale de facto panuje dyktatura.
Hmm. A ten... Yy, Gargamel?
Gargamel to oczywiście odpowiednik zachodniego kapitalisty. No on w końcu chce złapać te małe komuszki i sprzedać je za hajs. I pomaga mu izraelski pomocnik w postaci klakiera.
Hmm. Więc Smerfy to tak naprawdę nie kreskówka dla dzieci, ale głęboko zakamuflowana projekcja utopijnego systemu socjalistycznego, w którym komunistyczne smerfy toczą walkę z kapitalistycznym, mm, liberalnym czarodziejem, któremu pomaga żydowski kot?
Dokładnie, Robercie. Taka jest prawda.
Jak na to wpadłeś?
Kiedyś oglądałem odcinek z marzycielem, który chciał dotrzeć do gwiazd. Wtedy sobie uświadomiłem, że gwiazdy to nie były gwiazdy na niebie, ale to była metafora radzieckiej gwiazdy. On chciał pożyczyć horyzonty dla swoich ludzi. W całości pomógł mu Papa Smerf, który oczywiście był ubrany na czerwono i niewolniczą pracą wszystkich zapędził, żeby spełnić jego marzenie. Wtedy sobie uświadomiłem, Boże, Smerfy to komuniści.
Hmm. Hmm.
Teraz to widzisz?
Ty, a co z muminkami?
Robercie, Dolina Muminków to jest oaza komunistycznej władzy. Tylko spójrzmy. Tata Muminka to wzorcowy działacz partyjny. Mama Muminka to aktywistka walcząca o prawa kobiet w systemie. Mama Mi to oczywiście agent S B. Paszczak to stary Żyd, który kręci szemrawe interesy w swoim sklepiku i handluje kokainą. Brat Migotki to przedstawiciel klasy inteligenckiej, dlatego też go nikt nie lubi i mieszka samemu. Migotka to działaczka socjalistycznej młodzieży Muminków, której założycielem jest sam Muminek. Ryjek to po prostu niepełnosprawny umysłowo członek partii, utrzymywany ze względu na jego wysoko idące kontakty w Dolinie Muminków. Włóczykij to kryptoliberał, który pod podszewką wiecznie zjaranego bezdomnego menela tak naprawdę szpieguje dla krajów zachodnich. Dowodem jest na to, że raz do roku Włóczykij wyrusza na podróż. Jedzie oczywiście za granicę zachodnią, żeby sprzedawać informacje. Przy okazji zajmuje się handlem kokainą, bo jest dostawcą dla Paszczaka, od którego ma zielsko. Muka to żywy symbol kapitalizmu, brzydkiego, chłodnego i złowrogiego. Muminki, mimo strachu, dzielnie z nim walczą, niczym z paskudnym zachodnim przeciwnikiem systemu socjalistycznego.
Zniszczyłeś mi dzieciństwo.
Chcesz posłuchać prawdy o Batmanie?
Nie no, daj mi, zostaw mi chociaż resztki, Boże.
Nie wiem, czy wiesz, ale He-Man był tajnym agentem Mossadu, który infiltrował.
Przestań! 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 Nie chcę tego słuchać.
Nie, to nie. Nigdy nie dowiesz się prawdy.
Już, koniec, milcz.
Twoje dzieciństwo to jest jedno wielkie kłamstwo, Robercie.